Cześć, witajcie. Dotarliśmy w końcu do równiutkiego 60. odcinka naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś otworzymy sobie po raz drugi złoty set Master Set Modern Horizon. No i na froncie czeka na nas zły mój brat niedźwiedź. O, tak chłopaczyna się tutaj prezentuje i natrząchuje. No i cóż, w takim razie, żeby się nie zrobił nerwowy, lecimy sobie z zawartością tej paczuszki, czyli mamy 15 kart mimo wszystko, w tym foliowane tokeny, szanse na folię, mitiki i tak dalej, i tak dalej. Trochę kart już nam się posprzedawało po tym jedynym ostatnim boosterku, jaki otwieraliśmy do tej pory, także mamy nadzieję na kolejne fajne rzeczy dla Was. Mamy Frost Valle, czyli jakąś jaszczureczkę, Snow Creature, czyli ta będzie korzystać z tej many, którą generują Snow Covered te Basic Landy. Także spoko, dostaje 2-2 do końca tury. To jest chyba nawiązanie do też innej tej, bardzo podobna nazwa, nie pamiętam teraz, może wkleję później nazwę. Lecimy dalej. Mamy Orcish Hellraiser, trochę taki wowowy artwork. Ma echo, nie lubię echo, więc się nie zatrzymuję przy nim. Settle Beyond Reality, czyli mamy tutaj jakąś chyba na planie astralnym walkę. Wybieramy jedno lub dwa, egzilujemy kreaturę, która nie jest nasza, której nie kontrolujemy, lub egzilujemy kreaturę pod naszą kontrolą i wracamy ją na battlefield pod naszą kontrolą. Znaczy pod kontrolą ownera. Mamy Enduring Sliver. Nie wiem, czy nam się to ostatnio nie trafiło. Tak, Other Slivers have Outlast 2. Krosan Tusker. Mamy Cycling, mamy 6-5. Chyba Morfa to miało? Nie, when you cycle, możemy, jeżeli cyklujemy tego stworka, możemy sobie poszukać Basic Landa, pokazujemy i dokładamy do ręki. Volatile Close, ok, ładny artwork mimo wszystko, taki typowo fantasy. Jak po użyciu jakiegoś spela, to jest instant. Do końca tury kreatury pod naszą kontrolą dostają 2 do ataku i wszystkie typy kreatur. Unearth, dobrze, to nam się szybko sprzedało. Phantasmal Form, to chyba też ostatnio gdzieś było, także nie zamierzam się tutaj rozwodzić. Dalej mamy Segovian Angel, bardzo ładny artwork, w tle jakiś stadion, koloseum, ale tak, jeżeli chodzi o te budynki, to właśnie albo stylizowane są na starożytny Rzym, albo też jakąś Grecję.
Dalej mamy Azra Smoke Shaper, Azra Ninja. Co ciekawe, właśnie w secie Modern Horizons po raz pierwszy czy drugi, po raz pierwszy w secie, bo wcześniej chyba w Planechase tylko, Wizardsi wrócili do ninży, do samurajów, czyli rzeczy z Betrayers of Kamigawa, ogólnie do towaru z Kamigawy. No i zaczynają się nasze uncommony, jest Barren Moor, czyli czarny ląd z cyclingiem za jedną czarną. Na late game spoko. Mamy Hollow Head Sliver. Slivery dostają po zatapowaniu zrzuć kartę, dobierz kartę. Moim zdaniem niepraktyczne. Dalej mamy Squirrel Nest, czyli mamy gniazdo wiewiórek. Jest tutaj nasza dzielna wiewióreczka, bardzo słodziutka karta. Enchanted Land i możemy sobie z tego landu tworzyć wiewiórki 1-1 po zatapowaniu. Spoko, bardzo fajna rzecz, żeby robić plusy. I naszą kartą rzadką jest Planebound Accomplice. Nie słyszałem o tej karcie, więc prawdopodobnie będzie to jakiś crap rare, aczkolwiek zobaczę na markecie. Możemy za jedną czerwoną manę możemy położyć Planeswalkera z ręki na pole. To już brzmi fajnie, ale poświęcamy go pod koniec następnego end stepu. To już mniej fajnie. Zatrzymany stworek jest 1 na 3. Może przy jakichś, nie wiem, buildach z War of the Spark, z tego typu rzeczy jest to jakoś tam potrzebne. Dobra, lecimy dalej. Mamy Snow Covered Mountain, prześliczny art, ponieważ jest to raz, że full art, a dwa, że Snow Covered Landy zawsze były ładne. No i naszą kartą foil, czy jest token? Nie, jeszcze mamy artwork, to trochę przypomina jakiegoś tam Eldrazi, nie pamiętam, czy to jest Eldrazi, czy coś innego, ale chyba Eldrazi nie ma w tym secie za bardzo. Niemniej, no jest to taki dość... Ma w sobie taki mrok, taką makabrę wręcz ten artwork w sobie, więc fajnie. Jeżeli ktoś zbiera artworki, też będzie do kupienia na Allegro. I ostatnia nasza karta, tak, Spider Token 1 na 2. Z tyłu mamy informację, żeby kupować deckboxy. Warto kupować deckboxy, żeby nasze karty były bezpieczne. Talia tak samo. Także tak się na nasz pajączek mieni. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 59 i cyk, mamy 60 odcinków w serii, a to oznacza, że od 2 miesięcy non-stop, codziennie dostajecie od nas odcinek z boosterkiem i to takie jest absolutne minimum na tym kanale. Także tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczki. Oczywiście wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link jest poniżej w opisie tego filmu. No i cóż, my się dziś z Tobą żegnamy i dziękujemy za Twój czas. A jeśli odcinek Ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!